W Kaniowie zawieszenie między sprzedażą starego a budową nowego domu. Jest czas na realizację innych planów, za którymi także stoją marzenia o sukcesie.
Cześć, Kamil.
Cześć, chodźcie.
Jakie plany na dziś?
No słuchaj, jadę dzisiaj na, na trening na Orlika w Bestwinie. I postanowiłem wziąć ze sobą e, Wojtka. Żeby zobaczył, jak wygląda taka prawdziwa dorosła piłka. Wojtek, ile mogę czekać? Chodźżeż.
To było w tym.
Boże, po co ci chłopie w ogóle tyle proszku?
No jak po co?
Nie wiem, po co ci w ogóle ta fryzura, skoro i tak potem będziesz cały spo spocony i będziesz musiał i tak się umyć.
Ta fryzura jest tak trochę na Lamine Yamala, takiego piłkarza młodego. Zarabia tam dużo mies- miesięcznie, rocznie też. To jest po prostu inwestycja, bo piłkarz musi wyglądać, tu musi mieć jakieś dobre włosy.
Lamine Yamal, na którego fryzurze wzoruje się Wojtek, to siedemnastoletnia gwiazda zawodowego piłkarstwa. Według niektórych źródeł może zarabiać nawet osiem milionów euro rocznie, czyli prawie dwadzieścia dwa tysiące euro dziennie.
No to zamiast tego wszystkiego to ja ci po prostu dam tu wodę i będziesz miał dobre.
Co ty robisz?
No.
Zostaw mnie!
Dzieciaki, ale przestańcie się już kłócić i chodźcie na dół.
Zostaw mnie! Ona się kłóci.
Wojtek bez pytania bie bierze moje rzeczy.
Dobra, ej, wrócimy do tej dyskusji później. Teraz idziemy na boisko. Wojtek, masz wszystkie ciuchy? To się zbieraj.
No mam chyba. Gdzie są moje ubrania? Czemu to jest w praniu?
No bo jest brudne. Przecież wczoraj to miałeś na treningu.
Idziesz z nami?
Chodź.
My na pewno idziemy.
Zapraszamy. Dzisiaj mamy, wiesz, normalny trening w takim rodzinnym gronie, ale już niedługo e, będzie jechał na trening ze selekcjonerami z Juve.
A oni są dobrzy?
To, czy są dobrzy?
Dobrze, bardzo. Topowi.
Co to znaczy?
Włoska Serie A w Lidze Mistrzów grają, zdobywali wiele razy.
Pogrzebałem na internecie trochę, poszperałem tu i tam. No i po takich selekcjach y, czasami chłopakom się udaje dojść wysoko.
A ty się chyba cieszysz, co?
Jeśli tylko się to okaże, że to będzie prawda, no to będę zachwycony.